Y'all ready for this? Yeah, I thought so. Jazz Jackrabbit.
Cześć, witam serdecznie. Z tej strony Jakub Mazur, a to następny odcinek serii Zagrajmy w Jazz Jackrabbit 2 The Secret Files. A zatem czas rozprawić się z żółwimi najeźdźcami w dalszej części zamku. Tutaj sprawa ma się tak, że w każdym epizodzie jest 6 poziomów i 3 tilesety, po 2 poziomy na jeden tileset i jeden poziom z danego tilesetu dzieje się za dnia, a drugi w nocy. Także troszkę inaczej niż w tym wielkanocnym epizodzie The Secret Files. Dobrze, zaraz tam zejdę. Tylko wpierw chcę tutaj kilkoma rzeczami się zająć. O! Seledynowe brylanty? Nie wiem, czy to taki kolor. Amunicja zamrażająca. Raczej mi się za bardzo nie przyda. Sporadycznie jej używam. Nie przydaje się ona jakoś tak bardzo. O, marchew. Tutaj nie przeskoczę, ok. Dobra, tu jeszcze zbiorę te brylanty. Dobra, i tu ogółem muszę obrać jedną z dróg. Mogę pójść albo tam dołem, albo tutaj w prawo. Jednak chyba wolę wrócić i zejść tam do tych lochów. O, tutaj raz co jakiś czas pojawia się nowy nietoperz. Takie drobne utrudnienie. Dobra. Tu mam amunicję do zebrania.
Oczywiście zaraz tam zejdę. Znaczy zejdę, po prostu tam będę. Dobrze. Tutaj wolałem zastopować proces, dlatego że chcę na spokojnie wszystko pozbierać. Okej. Tutaj te owocki. Dobrze. I tu w sumie nic ciekawego już chyba nie ma do zebrania. Co najwyżej te bloki mogę jeszcze zniszczyć. Okej, a zatem schodzę tutaj. No, metalowa skrzynia. Kolejny wyzwalacz. Udrażniający przejście do pomieszczenia z drogocennymi skarbami. <laughs> O, tutaj też co chwilę nowy nietoperz się zjawia. Można sobie nabić trochę punktów. Chociaż punkty to tam mnie mało interesują, szczerze, w tej grze. O! Przyspieszenie strzału. Okej. Zbyt blisko. Zbyt blisko. Okej. Zaraz. Coś mnie trapi. A dobra, wziąłem stąd te rzeczy. Okej. Ponownie zająć się tymi latającymi bestiami. O, brylant. Czasami się opłaca zabijać przeciwników. Nadprogramowo. Dobrze, czy tutaj coś ciekawego zdobędę? Czy niekoniecznie? Chyba nie. No dobra, a zatem wskakuję tutaj. Biorę te brylanty. No, do tego się właśnie przydaje ta jego umiejętność.
Dobrze. O, tutaj trochę uda mi się zebrać. A, tam jest potrzebny bonus. Dobrze. No, brakuje mi 5 monet. Ale to tam. Myślę, że jakoś to przetrawię. O! Zdobyłem bonus. A, no tak, bo złota moneta ma równowartość iluś srebrnych monet. Nie wiem dokładnie ilu, ale jakoś to tak działa, no. Dobrze, tu jakiś taki sokolik. O, marchew, przyda się, bo... A nie wiem, już mam odnowione zdrowie. O. A, dobra, tam i tak będę tędy szedł. Dobrze. O! Ustrzeliłem tego żółwia, fajnie. Ej. Cwaniaku. Dobrze, checkpoint. Tutaj dodatkowe życie. O, ciekawe, czy uda mi się tam doskoczyć. Chyba nie. Ale tam dobra, i tak mi nie potrzebna ta marchew. Okej. O, kolejne życie. No po prostu jestem już na samym początku gry rozpieszczany. <laughs> Dobra. I oto pierwsza walka z bossem. W tym poziomie jest nim otyła, wrzeszcząca samica królika. To chyba coś w rodzaju takiej śpiewaczki operowej. Najwidoczniej niespełnionej, sfrustrowanej. Oj. O. Co chwilę tupie i robi to na tyle mocno, że ze stropu spadają cegły, których trzeba unikać. Sprawy wcale nie ułatwia nietoperz pojawiający się raz co jakiś czas na parapecie za moimi plecami. Nie tyle za moimi, co za plecami Jazza. O, no i właśnie tym razem nie udało mi się pchnąć. O, udało mi się zepchnąć. No i teraz mogę opuścić zamek. Także to byłoby na tyle w tym poziomie. Pozdrawiam serdecznie. No i co? No i cześć.